Wstecz, aż do momentu, w którym skały zamknęły w sobie szczątki prehistorycznych zwierząt żyjących w Krasiejowie prawie 230 milionów lat temu. Każda sekunda trwania spektaklu odzwierciedli blisko 25 milionów lat z historii wszechświata. Co działo się pomiędzy tymi oddalonymi od naszych czasów datami? Przemierzając tunel czasu dokonacie nieprawdopodobnego skrótu wydarzeń. Od wielkiego wybuchu, kiedy znany nam wszechświat zaistniał, przez powstanie gwiazd skupiających się w galaktyki, do momentu, kiedy zobaczycie Ziemię taką, jaką była u zarania swoich dziejów ponad 4,5 miliarda lat temu. Nie przypominała ona niczego, co znamy i mogła sprawiać wrażenie bardzo niegościnnej planety, a jednak powstało na niej życie, które dalej podlegało ewolucji sterowanej często katastrofami naturalnymi. Po każdej zagładzie życie odradzało się. Zdarzenia z przeszłości zostaną odegrane nie tylko na ekranie, ale i wokół was. Rozglądajcie się dokładnie, wyczekujcie i spodziewajcie się przygody.
105 daj?
Ziemia, dom na skraju jednej z galaktyk. Nasz wszechświat cały czas się rozszerza. A gdyby tak cofnąć się do jego narodzin, kiedy wszystko skupiało się w jednym miejscu. Tak nie mogło być wiecznie i wszystko eksplodowało. Nim minęła sekunda istnienia rozszerzającego się wszechświata, antymateria i materia niemal unicestwiły się anihilując. W trzeciej minucie istnienia wszechświata dominuje energia z niewielką domieszką jąder pierwszych atomów. Wodoru, helu i litu. Przestrzeń rozdyma się, a gęstość wszechświata spada na tyle, że staje się przezroczysty dla promieniowania, które oddziela się od materii. W momentach zwycięstwa grawitacji nad ekspansją materia skupia się w pierwszych gwiazdach, a te w galaktyki.
Płonące gwiazdy zasila termojądrowa synteza pierwiastków, wodorów hel i kolejnych aż do żelaza włącznie. Pierwotne generacje gwiazd eksplodują jako supernowe, a siła ich agonii tworzy pozostałe ciężkie pierwiastki. Kolejne eksplozje supernowych wyrzucają gazowo-pyłowe obłoki. Wirująca materia skupia się grawitacyjnie głównie w centrum dysku protoplanetarnego. To tam zapłonie nowa gwiazda. Dalsza konkurencja grawitacji z siłą odśrodkową sprzyja rozpadowi wirującego obłoku na zalążki przyszłych planet. Tysiące takich indywiduów zderza się z sobą każdej chwili, sumując masę. Wzrost gęstości i temperatury doprowadzają w końcu do ich przetopienia. I powstają planety. Właśnie rodzi się nasz Układ Słoneczny. Siostrzana planeta Tea zderza się z Ziemią i przepada, ale jej strzępy i wyrwane fragmenty Ziemi krzepną i szybko formują Księżyc. Ziemia stygnie, a skroplona para wodna zbiera się w ocean. Podczas wielkiego bombardowania tysiące drobniejszych ciał niebieskich zderza się z sobą lub spada na planetę. Życie powstaje w wodzie. Bakterie i sinice odkładają w dobowym cyklu cienkie mineralne warstewki, gromadząc je w potężne stromatolitowe osady. Produktem ich przemiany materii jest tlen, który zmienia atmosferę.
No.
Ziemia dwukrotnie ulega całkowitemu zlodowaceniu i staje się śnieżną kulą. Ostatecznie z powodu aktywności wulkanicznej lodowce topnieją. Po każdej katastrofie życie odradza się z nową siłą. Organizmy stają się coraz większe, a w płytkich morzach żyją pierwsze wielokomórkowce i powstają setki ich gatunków.
Misio, misio.
Skalne warstwy zawierające skamieniałe ciała martwych organizmów, jak kartki podręcznika zapisane są historią życia. Czym bardziej wstecz, tym życie mniej przypomina to, co znamy obecnie. Ponad pół miliarda lat temu na całym świecie masowo pojawiają się opancerzone zwierzęta. To odpowiedź ewolucji na coraz większe zagrożenie drapieżnictwem i początki niekończącego się wyścigu zbrojnych. Istnieją już tysiące gatunków organizmów. Rafy są największym misterium przyrody. Różnorodnością form wskazują na stan zdrowia planety. Gatunków są już miliony. Mikroby i rośliny jako pierwsze zdobywają ląd. W ślad za nimi wychodzą z wody stawonogi i inne organizmy. Płazy kolonizując lądy ciągle są uzależnione od wody, chociażby procesami rozmnażania. Dopiero gady, zamykając embriony w twardej skorupce jaj, mogą rozmnażać się poza akwenami. Owady jako pierwsze opanowują zdolność lotu, a niektóre z nich stają się olbrzymami. Tropikalny, wilgotny klimat sprzyja gigantycznym roślinom, a ich martwe tkanki z czasem przeobrażają się w bogactwo tej ziemi. Węgiel kamienny. W końcu nawet najsuchsze wnętrza kontynentów zapełniają stada kręgowców. Batalia o przetrwanie przybiera na sile.
Jak te surokatki, nie? Nie?
W południowych rejonach Ziemi spadające planetoidy wybijają dwa olbrzymie kratery i wywołują serię zjawisk naturalnych. Wybuch superwulkanu, który na Syberii rozlewa pokłady lawy o grubości 4 km, zatrucie środowiska, zmiany klimatu oraz znaczący ubytek tlenu atmosferycznego. Wymiera 90% istot żywych. Ale życie będzie trwało dalej.
No to nagryw, nie? Tak, teraz.